No, no, you can be in, come on. <laughs> Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj jestem z biskupem Musą i z Jane i Rachel i
Paisley.
Paisley. Jesteśmy w Samford University. Popatrzcie sobie, tak może wyglądać chrześcijański uniwersytet. To jest uniwersytet, który został założony przez chrześcijan w XVIII, przepraszam, XIX wieku. Ma kilka różnych wydziałów. Po środku jest kaplica, to jest właśnie kaplica. Tutaj są różne wydziały różnych innych. How many departments you have?
I'm sorry.
How many departments you have here?
We have 13 departments.
13 różnych wydziałów. Law, business,
Law, business, health sciences, public health. That's under kind of the same thing.
Mm-hmm.
czyli zdrowie.
Howard College,
Arts and sciences.
So Howard College is was.
arts and science.
Sztuki, wszystkie sztuki wyzwolone,
Liberal arts. Divinity, spiritual studies, religion.
teologia.
We have about 6,000 students.
13, około 6 tysięcy studentów, a może nawet 7.
I thought it was closer to 7 on this one.
Także popatrzcie, jak wszystko może być ładnie zrobione. So the whole history is how many years?
1841, so 150.
Od 1841 roku.
Quick math.
Okay, that's okay.
Oh, 2, 3, 30.
We'll figure it out. We'll figure it out. So basically, czyli słuchajcie, no od 1841 roku prawie nearly 200 years.
Yeah.
Yes.
180 something,
Yeah.
Yeah.
something like that.
Yeah.
Popatrzcie, można wszystko zbudować. And now it's which place? Third place in the history?
East Lake was the first place.
Third one.
Was the third. So.
Czyli trzeci raz, to jest ostatni ich kampus, który założyli i generalnie no, rozwinęli się bardzo mocno. Natomiast popatrzcie, jak to wszystko ładnie wygląda. Wszystkiego wam nie pokażę. Tu jest Brock School of Business, żebyście widzieli. Tam są jakieś inne miejsca. To wszystko sobie robią chrześcijanie w Alabamie, w Birmingham, gdzie właśnie jestem. Polecam nam ku zachęcie, polecam nam ku wierze, żebyśmy się nie bali inwestować w społeczeństwo, żebyśmy się nie bali inwestować z naszą wiarą. Dodam też, że bardzo ciekawy system tu mają. Każdy ze studentów, czy wierzący, czy niewierzący, musi takie specjalne punkty zbierać, a te punkty są powiązane z zaangażowaniem w rzeczy związane z wiarą. Właśnie rozmawiałem z tą dziewczyną Paisley tutaj, która mówiła, że miała taką koleżankę, która była ateistką. Musiała te punkty nazbierać, zaangażować się w różne chrześcijańskie zaangażowania i generalnie się nawróciła po drodze. Także można to robić, można być dużym uniwersytetem, można mieć wiarę, nie bać się łączyć tego z edukacją, z pieniędzmi, myśleć nad różnymi sposobami, żeby to wszystko Bogu się podobało i żeby Jemu służyło. I zostawiam wam to ku rozwadze i sobie ku zachęcie, bo mam nadzieję, że może Pan Bóg mnie kiedyś użyje w Afryce do stworzenia czegoś podobnego. Panie, dziękujemy Ci za Twoją dobroć, za to miejsce, za to, Panie, że takie miejsca istnieją. Daj nam radość, daj nam wdzięczność, daj nam przede wszystkim odwagę i zachętę, by takie miejsca tworzyć również w innym miejscach świata. Z Bogiem i do zobaczenia.